Okej, króciutko. Arek Jusiński, dystans maraton. Które miejsce dzisiaj?
Trzecie.
Trzecie miejsce. Jest podium i to ścisłe. Arek, coś o trasie. Krótko, konkurencja, rywalizacja, trasa, specyfikacja, coś na ten temat.
Jeżeli chodzi o rywali, no to było z kim się pościgać.
No. Trzecie miejsce, tak, byli lepsi.
Tak, byli lepsi.
Okej, jak noga dzisiaj?
No, noga była. Wbrew pozorom noga dzisiaj była.
Jest, jedna i druga. <laughs> Okej, tak.
<laughs> Są dwie nogi, okej. Zabrakło trochę szczęścia, wiesz.
Jak zawsze, to jest sport.
No właśnie.
To jest fajne właśnie w sporcie.
Przegapiłem pewien moment i odjechali mi koledzy, a później jak gdyby zostałem w takiej grupce, nie było współpracy.
Mhm.
Później postanowiłem sam i pojechałem po prostu.
Jak to rywale, samemu? Tak, odjechałeś, nie dogoniłeś.
Tak, tak.
Pogoda?
Pogoda rewelacyjna, lubię takie pogodę, lubię jak jest ciepło.
Zamówiona. No ale widywaliśmy się też na przełajach przy minus 20.
Tak, tak.
To co w końcu? Minus 20 czy plus 25? Jak to jest u ciebie?
Wiesz co, lubię się po prostu ścigać. <laughs> Lubię rower i po prostu, wiesz, brakuje mi później tego i gdzieś szukam jakiejś alternatywy.
<laughs> To tak jak ja. Widujemy się wszędzie i... Okej, rywalizację mamy ze sobą, trasa.
Także trasa bardzo fajna, momentami szybka, końcówka taka XC, można powiedzieć.
Mhm. No, było co jechać.
Żałowałem, że nie przejechałem sobie końcówki, bo troszeczkę te szarfy żółto-czarne słabe.
Mhm.
Znaczenie było w tym miejscu, ale pozostała część trasy rewelacja.
Mhm. Popracujemy nad oznaczeniem trasy na pewno, bo
Żółto-czarne odpada. Zlewa się w terenie.
okej, zlewa się w terenie. Dobra uwaga, sugestia z zawodnika.
Tym bardziej, że było tak kręto, także tutaj no...
Okej. No było typowo przełajowo. Końcówka <laughs> była przełajowa, po prostu wymagała sporej techniki i odpowiedniego przełożenia na pewno.
Tak, tak, tak.
Radziłeś sobie nieźle. Arek, ten start traktowałeś treningowo, czy walczysz o generalkę? Jak to jest z Mazurami MTB u ciebie?
Mazury to jest jak gdyby dla Renault Team cykl główny.
Mhm. Dla Renault, dla ciebie.
Dla mnie również.
Mhm. Okej, czyli C główny, walczysz o generalkę, rozumiem, w swojej kategorii Open także.
Tak. Walczę o generalkę w swojej kategorii. Staram się walczyć również o Open.
Czyli widzimy się. Piąty etap, kolejne etapy, widujemy się.
Oczywiście. Tak, tak, tak.
Mam nadzieję, że będziemy mogli przed tym obiektywem tej malutkiej kamery dalej współpracować, dalej rozmawiać.
Wszystkie etapy na pewno.
Wypomnę ci parę rzeczy, o których zaczęliśmy rozmawiać. Jestem taki, znamy się nie od dziś. Okej, Arek Jusiński, Renault Team, trzecie miejsce, dystans maraton. Gratuluję i zapraszam serdecznie. Dzięki, Arko, wielkie.
Dzięki.